Przyjechaliśmy do parku linowego Ablandia.
Będę pierwszy raz na parku w życiu.
No, to jest największy park linowy na południu Polski. Idziemy obczaić co i jak. W parku linowym w Rytrze jest prawie 2 km różnorodnych tras dla dzieci w różnym wieku. A co najważniejsze, jest bezpieczny system wypinania, także dziecko się nie ma szansy wypiąć, bo od początku do końca jest zabezpieczone. No i jest 11 różnych atrakcji. My skorzystaliśmy z jednej fantastycznej, tak zwane big swing, czyli wielkie wahadło. No i zobaczcie, jak fajnie się bawiliśmy. <laughs> Jak sobie radzisz? Chyba dobrze, co? No i takie są mniej więcej przeszkody na żółtej trasie. Ona jest od 110 cm i podobno od 6 lat. Wysokość nie jest taka duża.
Ale jest ciężko.
Zobaczymy zaraz, jak tam Adamowi idzie na czerwonej trasie. Ale zaraz zobaczysz, jaka fajna jest kolejna przeszkoda. <laughs> No, Michał przyciąga do siebie kolejną przeszkodę. <laughs> I zaraz będzie zjeżdżał z jednego drzewa na drugie. No, teraz trzeba wejść do środka.
Boję się.
<laughs> Teraz sieć pająka. No, widzę, że masz już swój system przechodzenia. <laughs>
Zderzania.
Dobrze jest. No i powoli dochodzimy do mety.
Ludzie są nade mną.
Adam jest tam wysoko. Gdzieś na wysokości około 18 metrów może. I właśnie pokonuje czerwoną trasę. Mówi, że fajna, ale trudna. Trasa czerwona Extreme, którą wybrał Adaś, ma długość ponad 400 metrów i jest dla dzieci od minimum 140 cm wzrostu. Tutaj czas przejścia zajmuje około 1 godziny. Mamy dużo tyrolek, fajnych zejść, przejść, także naprawdę jest bardzo ciekawa, emocjonująca, sporo wrażeń, adrenaliny, także Adaś był bardzo zadowolony. I kolejna tyrolka.
Jazda!
<laughs>
Na końcu trasy!
Dzień wylądowania.
I koniec czerwonej trasy. Jak pierwsze wrażenia?
Fajnie bardzo, ale ciężko bardzo.
<laughs> Michał teraz jest zapinany do uprzęży na wahadło. Będzie wciągany tam wysoko, wysoko. I będzie się bujać. O, aż tam. Hello! <laughs> Hej! <laughs> Odważny Michał. <laughs> O rany, Julek. Czy on jest pewny tego, co będzie robił? <laughs> Już go prawie nie widać. Adaś, jesteś pewien, że chcesz tam iść? <laughs> Oh my god. Jak to on jest wysoko. <laughs> Woo! Spider-Man! <laughs> Żyjesz? <laughs> Warto było? <laughs> Polecasz? Bo Adam ma wątpliwości.
Moment spadania, powiem tyle. Jest okropny.
<laughs>
Miłego lotu.
Pora na Adasia.
Ale to jakbyś miał zaraz walnąć po ziemię.
Zaraz będzie wjeżdżał i zobaczymy, jak Adama wrażenia będą po skoku.
Ten park linowy to pikuś w porównaniu z tym.
<laughs> Adamek się szykuje do wjazdu. <laughs> A my czekamy tutaj.
Dobrze, że byłem pierwszy, bo bym nie zaskoczył, gdybym był drugi.
<laughs> A teraz będziesz mógł zobaczyć, gdzie byłeś.
No. Pa.
No i Adaś wjeżdża też, tak jak Michał, na szczyt. Spoko, jesteś w połowie drogi.
Nie patrz w dół. Zaraz odpadnie. I co? Strasznie, co?
Pokazaliśmy Wam dwie różne trasy, żółtą i czerwoną oraz Big Swing, czyli wielkie wahadło. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli będziecie w okolicach Rytra, w Beskidach, to warto tutaj zajrzeć. No i oczywiście zostawcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.